Razem chciałbym Wam zrobić taki mały, szybki, bonusowy filmik z samych narzędzi przeglądarki. Chodzi mi dokładnie o podgląd strony na wersje stacjonarne komputerów, czyli jakieś laptopy, zwykłe komputery, no i część poświęconą urządzeniom mobilnym. Jako przykład weźmiemy sobie znowu na tapetę tą samą stronę co wcześniej, bo tutaj bardzo ładnie będzie można to pokazać. I tak jak pokazywałem Wam na wcześniejszym filmie, możemy sobie zrobić tak. Jak jesteśmy na stronie w przeglądarce Google Chrome, możemy w dowolnym miejscu nacisnąć prawy przycisk myszki i wybrać sobie polecenie zbadaj. W momencie, gdy to zrobimy, pojawi nam się po prawej stronie taka konsola, którą teraz widzicie, i tutaj na górze taki pasek. Ja sobie na razie przełączę na zwykły widok. I teraz co Wam chcę pokazać? Gdy będziecie tworzyli stronę w WordPressie, to w zasadzie to, to już, to już nie jest nawet, czy mi się chce, czy nie, to uważam jest konkretny wymóg, że musicie tą stronę dostosować do urządzeń mobilnych. Nie możecie zaprojektować strony tylko pod urządzenia stacjonarne. Wracając troszeczkę do historii, to kiedyś wyglądało to zupełnie inaczej niż na przykład robi to teraz WordPress, czy ja samemu w kodzie, czy inni programiści. Można było tworzyć strony w ten sposób, że tworzyliśmy jedną stronę, no oczywiście z podstronami, mówię jako, jako całą aplikację, że jedną stronę pod urządzenia mobilne, a drugą wersję strony pod urządzenia stacjonarne. Natomiast teraz się już od tego odchodzi, no bo bez sensu dublować treści, bo musicie jakby powielać to wszystko i raczej się czegoś takiego nie praktykuje. Poza tym jest tam jeszcze tylko jedna wada, bo nie bierzemy pod uwagę wtedy za bardzo wszystkich możliwych urządzeń, dlatego że oprócz telefonów komórkowych mamy też tablety na rynku i one też mają różne rozdzielczości i, i są zazwyczaj większe od telefonów, więc lepiej, żeby strona była w pełni responsywna, czyli żeby ona mogła się cały czas skalować i dostosowywać do tego, do tej rozdzielczości, którą macie zadaną w danym urządzeniu. I zobaczcie, o co mi chodzi. Jeżeli wyłączymy sobie to narzędzie, mamy wyświetloną stronę i ona jest wyświetlona w takiej rozdzielczości, na jaką pozwala monitor i wasz komputer. Nie wiem, jaki wy macie, nie mam zielonego pojęcia. Tutaj y, akurat na Macu wersji Pro jest to chyba dwa i pół tysiąca pikseli, jak dobrze pamiętam, szerokości. Ale to nie ma znaczenia. Wy możecie mieć inaczej, bo wy możecie mieć na przykład bardzo duży monitor, gdzie jest cztery tysiące pikseli. No i wtedy to też trzeba brać pod uwagę. I WordPress już to akurat za Was zrobi, bo istotne jest tutaj to, że jeżeli taką stronę, którą, która się wyświetla fajnie na tej rozdzielczości, jak teraz widzicie, ja bym sobie otworzył na urządzeniu, które ma ogromny monitor, to ona nie powinna się za bardzo też rozciągnąć, bo jeżeli nie będzie przystosowana do takiej dużej rozdzielczości, to Wam się to wszystko porozciąga i porozwala. Dlatego nie wiem, czy tutaj widzicie, ale ja tą stronę ograniczyłem. Zobaczcie, że ona niby dochodzi wszędzie do końca, ale wszystkie treści znajdują się w kontenerze tutaj w środku. Czyli ja jakby yy, zrobiłem taki jeden duży kontener, który jest ograniczony na określoną szerokość. Yy, tutaj jest około chyba tysiąca czy dziewięćset pięćdziesiąt, nie, nie pamiętam na ile to robiłem, czy tysiąc dwieście pięćdziesiąt, to już, to już nie ma znaczenia, to sobie musicie sami zobaczyć, jak Wam to będzie ładniej wyglądało. Czyli nawet jeżeli ja bym tą stronę uruchomił na olbrzymim monitorze, to to, co jest tutaj, nigdy mi się bardziej nie rozciągnie i nie rozjedzie. Ale teraz idźmy w drugą stronę, w tą najważniejszą, bo w poprzednim filmie mówiłem, że strony na urządzenia mobilne są najważniejsze. One podchodzą pod S E O mobile first i są indeksowane przez wyszukiwarkę Google w pierwszej kolejności. Jak to zrobić? Ponownie prawy przycisk zbadaj. I teraz mając narzędzie w przeglądarce Google Chrome, takie jak tutaj widzicie, możecie sobie sprawdzać responsywność strony, czyli jak ona się zachowuje w określonych rozdzielczościach. Jeżeli ona się jakoś dziwnie Wam otworzy, na przykład to narzędzie, jeżeli się Wam jakoś inaczej otworzy, to sobie kliknijcie na tą ikonkę, którą tutaj macie, bo zobaczcie, jak ja ją teraz wyłączyłem, to ten górny pasek z tego mi zniknął. Jak ja to włączę, to będę mógł teraz sobie tutaj nawigować po różnych urządzeniach. I co my tutaj mamy? Możecie z listy wybrać predefiniowane rozdzielczości różnych urządzeń, czyli na przykład y, jakiegoś iPhone'a, iPada i tak dalej. No i wtedy, jeżeli dokonamy takiego wyboru, no to on nam po prostu wprowadzi tą rozdzielczość, którą zna dla tego sprzętu, y, określoną wysokość tego ekranu, no i wyświetli Wam podgląd, jak ta strona na tym urządzeniu wygląda. Możecie też wpisywać sobie swoje wartości, jeżeli chcecie. To też, też istnieje taka możliwość. Możecie sobie edytować i dodać jakieś inne urządzenia, widzicie, które tutaj się znajdują. Także jak chcecie. Jeżeli zależy Wam na tym, żeby samemu sobie wpisywać i sprawdzać na innych rozdzielczościach, to są dwie opcje. Albo klikacie sobie tutaj na elastyczne i wtedy macie tutaj możliwość wpisywania innej wartości. Na przykład, nie wiem, niech to będzie siedemset pikseli i naciskam Enter i Wam się wtedy przeskaluje ta strona. Albo jeszcze prościej, możecie korzystać, jeżeli jesteście tutaj na tym elastycznym, to możecie korzystać z tego suwaka, który tu się znajduje i sprawdzacie sobie, jak ta strona się zachowuje na wszystkich rozdzielczościach, które są dostępne. No i zauważcie, że Mam to tak zoptymalizowane, że ja na przykład ja już wiem, jak ona się zachowa, bo sam to napisałem, że na przykład ten blok z tymi tutaj hashtagami, on wskoczy nam poniżej w momencie, kiedy osiągnę określoną rozdzielczość. I zobaczcie, co się dzieje. Idę sobie poniżej. O, i teraz przeskoczyło, czyli na rozdzielczości, jak tam widzę na górze, około dziewięćset pikseli dokładnie. Jak przeszliśmy dziewięćset, to ten blok, który był po prawej stronie, zjechał niżej. Patrzcie, co się dalej dzieje. Zmniejszając dalej stronę, tekst zaczyna się dopasowywać do rozdzielczości ekranu. On się powoli zmniejsza, zmniejsza, idzie coraz dalej w dół i cała strona zaczyna się dostosowywać. To samo się wydarzyło tutaj z tymi kółkami. One były w poziomie i w pewnym momencie przeskakują do pionu i to samo się dzieje z tymi kwadratami. One były ułożone w poziomie, a teraz aż do małej rozdzielczości idą tutaj w dół i finalnie się jeszcze powiększają, bo były przedtem mniejsze. I na tym właśnie polega responsywność strony, czyli bez względu na to, gdzie ja teraz otworzę tą stronę, czy to będzie jakieś urządzenie mobilne, czy duży ekran i tak dalej, to ja muszę ją zoptymalizować pod każde urządzenie. Nie ma znaczenia jakie, wy musicie być gotowi na wszystko. To samo dotyczy menu. Zobaczcie, teraz mam menu tutaj podane jako zwykłe takie przyciski, ale na telefonie wiadomo, że mi się to nie zmieści, więc patrzcie, jeżeli ja zmniejszam, to już mi się pojawiło tutaj takie moje menu, co ja zrobiłem, więc jeżeli sobie teraz na to ktoś kliknie na telefonie, no to wysunie mu się menu i wtedy może z tego korzystać. Także wszystko musi być zoptymalizowane. W WordPressie jest to znacznie prostsze do zrobienia, dlatego że on już sam jakby większość rzeczy za was zrobi i on nie pozwoli na to, żeby ta strona się na tych urządzeniach mobilnych jakoś zniekształciła, rozjechała, ale musicie tam na to też zwrócić uwagę, bo macie do wyboru też trzy podglądy z tego co pamiętam, czyli są właśnie najmniejsze urządzenia mobilne, chyba tablety i potem komputery stacjonarne. I o tym nie możecie zapominać, bo inaczej one będą się układały na telefonie i wy możecie na przykład chcieć coś zmienić, żeby na telefonie czegoś nie było, albo żeby na telefonie było coś przestawione w innej kolejności. Na przykład jak tutaj mam poukładane w ten sposób te kwadraciki, to ja bym wolał, żeby na przykład na telefonie była najpierw implantologia, potem stomatologia, a może być taka sytuacja, że mi się to jakoś przestawi tak, jak ja nie chcę, więc wy musicie to sobie też kontrolować. No i do tego służy właśnie to, co, to, co tutaj widzicie, czyli macie do wyboru predefiniowane telefony, które można sobie jeszcze tutaj zedytować. Potem jest taki, jest taki pasek elastyczny, gdzie naciskając to możecie sobie wprowadzać swoje wartości i zmieniać tym suwakiem i dostosowywać do innych rozdzielczości. I jeszcze tutaj nie zapominajcie, że raczej ustawcie sobie to na sto procent, bo on chyba tak na początku jak to otworzycie, to on daje siedemdziesiąt pięć procent, ale ustawcie sto, żebyście widzieli ten wiarygodny widok, który jest w, w urządzeniu mobilnym.
Oczywiście nie idziemy za bardzo w dół, bo zobaczcie, że ja mam pewną granicę, czyli przy trzystu czterdziestu ja już tej strony nie robię pod mniejsze, bo tam już by nie było w ogóle miejsca, więc wiem, że nikt nie otworzy tej strony na mniejszym urządzeniu, bo takie nie występuje na rynku, to już tam dalej nie robię i wtedy strona już zaczyna się dziwnie zachowywać. Także ja mam zoptymalizowane tylko do tej wartości trzysta pięćdziesiąt pikseli z tego co pamiętam. I większość, tele-, w zasadzie wszystkie telefony będą takie coś miały. No i na to musicie sobie zwrócić uwagę. A to, co Wam mówiłem wcześniej, czyli co by się stało, gdyby ta strona była na większych monitorach, to tutaj nie możecie tego sobie jakby za-, zasymulować, ale można to zrobić inaczej. Jeżeli wejdziecie sobie w te kropki, które tu się znajdują, to można tą stronę powiększać i pomniejszać. I to jest taka pseudosymulacja właśnie tej sytuacji, gdzie ta strona by zaczęła się, gdzie ona by się pojawiła na większym monitorze. Czyli jeżeli ja to sobie będę teraz pomniejszał, to właśnie dochodzimy do tej sytuacji. I zauważcie, to co, to co mówiłem, się właśnie wydarzyło, czyli ten środek dalej zostaje w tym samym miejscu, czyli on mi się nie rozszerza. Owszem, boki się rozszerzają, w tym wypadku mój trójkącik zmienia kąt, no bo jest jeszcze szerszy niż był, ale mimo wszystko tego kontentu, który tu się znajduje, ja już nie rozszerzam dalej. Bo mi, mi by się to, zobaczcie, jakby się to rozjechało, no to byśmy mieli gdzieś tutaj na całym tym, to by były straszne odległości, to by było rozwalone, a ja wolałem to mieć tak zachowane, czyli tu sobie możecie, zmieniając powiększenie strony, w ten sposób tym żonglować. Jeżeli chodzi o to narzędzie w, w samej przeglądarce, no to właśnie tak to wygląda. E, oprócz optymalizacji, e, ono umożliwia jeszcze zrobienie dużo innych, e, wielu innych rzeczy. E, to akurat nie jest już przedmiotem tego spotkania, ale mogę Wam tak na szybko jeszcze pokazać, co możecie zrobić, co jest bardzo takie ciekawe. Pokazywałem Wam kaskadowe arkusze stylów. I tutaj możecie coś takiego właśnie zrobić z dowolnym elementem na stronie. Zobaczcie, jeżeli klikniecie sobie tutaj na, na, na taką ikonkę, zaznacz element na stronie, to jeżeli zaznaczę sobie cokolwiek, co tutaj jest, albo najadę na to, to zauważcie, że wyskoczył mi, wyskoczyła mi taka podpowiedź w ramce i mam pokazane, w jakim kolorze to jest, czym to jest, czyli że to jest nagłówek H jeden, na samej górze jaką ma szerokość, jakie ma marginesy, jaka czcionka, jest tutaj w zasadzie wszystko opisane o tym, ale co ciekawe, jeżeli ja na to kliknę, to od razu wyświetlają, wyświetla mi się kilka rzeczy. Po pierwsze tutaj w kodzie H T M L zostało to zaznaczone.
I to jest bardzo dobre narzędzie głównie dla programistów właśnie, jak tworzą też, robią strony internetowe. Jeżeli kliknę sobie tutaj potem gdzieś w tym miejscu, ja mogę sobie coś zmienić. Zobaczcie, po lewej stronie mam na przykład centrum tam na głównym widoku, a tutaj mogę sobie to zmienić, nacisnąć Enter i to teraz zniknęło. Oczywiście to się zaraz wszystko pozmienia, jeżeli ja tą stronę przeładuję na nowo, ale do czego to się przydaje? No zobaczcie, zrobiłem na przykład taki szablon strony, ale chcę sobie potestować, czy dobrze na przykład wykonałem ten kolor, czy nie chciałbym go mieć inaczej. I jeżeli ja bym to robił w kodzie, no to musiałbym co chwilę otwierać przeglądarkę, tu się wracać i tak dalej. A ja sobie teraz zaznaczyłem ten element, prawda? Tutaj mamy kod H T M L, on mi się podświetlił, ale na dole mamy kaskadowe arkusze styli. To jest nagłówek H jeden, bo tak mam tutaj podpisany i on mi zaznaczył, że tutaj są style dla nagłówka H jeden. Co więcej, on mi napisał, w którym pliku i w której linii dokładnie znajduje się właśnie to, co ja tam napisałem. Bo ja ten nagłówek H jeden opisałem w kodzie właśnie tak, że dałem mu rozmiar trzydzieści dwa piksele, taki kolor i marginesy w ten sposób poustawiałem. I to się znajduje w moim pliku components kropka C S S dokładnie w linii sześćdziesiątej. I tak rzeczywiście jest, mogę też Wam to zaraz pokazać. A jak widzicie teraz po najechaniu na tym jeszcze pod-, podstawiła mi się dokładna lokalizacja tego, e, pliku, czyli ja go mam w folderze C S S, potem w folderze base i dopiero tam jest plik component C S S. I teraz co możecie zrobić? Możecie wyłączyć sobie dany styl, na przykład ten, i zobaczcie, zmieniła mi się wys-, wysokość tego fontu, ale możecie też to tutaj edytować. I mogę sobie tutaj zmienić i pokombinować, że na przykład dam mu czterdzieści pikseli, proszę, może być tak, możemy zrobić dwadzieścia pikseli i tak dalej, ale możecie to samo zrobić z kolorem, czyli klikamy sobie tutaj na kolor i załóżmy zmieniamy. I w ten sposób sobie sprawdzam, jak finalnie ustawić. I teraz załóżmy, że spodobała mi się ta wersja, że to jest ładne, no to dobra, no to wezmę sobie ten kod szesnastkowy tego koloru, to co Wam właśnie pokazywałem, mogę to skopiować i wkleić sobie do kodu, albo w WordPressie też macie możliwość edytowania styli, wtedy wkleicie sobie taki kolor, jaki Wam się spodobał. I w ten sposób możecie zmieniać w zasadzie każdy element na stronie, bo to się nie tyczy tylko i wyłącznie elementów tekstowych, a na przykład całej sekcji, czyli mogę sobie kliknąć na to całe, na ten kontener, no i też wtedy widzę, co tutaj się dzieje, że on będzie miał jakąś szerokość maksymalną, jak jest ostylowany, jaki będzie miał kolor i tak dalej. To sobie możecie tutaj zmieniać. Możecie też iść na odwrót, czyli W samym kodzie H T M L, po najeżdżaniu sobie na te poszczególne sekcje, które zrobiłem, on Wam będzie zaznaczał tutaj, gdzie to jest, nie? No i teraz co? No mogę sobie tak jechać, czyli na przykład tutaj mam kod H T M L dla loga, w tym miejscu jest logo, rozwinę je dalej, no i w końcu pewnie dojdziemy do samego zdjęcia, jak znam życie. O właśnie, widzicie? No i tutaj już jestem na zdjęciu, no i teraz mam wybrane to zdjęcie. Jak je wybrałem, tak jak pokazywałem wcześniej, to tutaj mi się pojawiają style. Mogę je pozmieniać. Tutaj akurat zmian nie będzie, ale jeżeli bym sobie tutaj zmienił jakąś wysokość tego zdjęcia czy szerokość, no to oczywiście się to zmieni. Dajmy na to tutaj jeszcze coś innego wpiszemy. No i patrzcie, i mamy rozwalony cały layout, ale zasymulowaliśmy sobie, żeby miało szerokość sześć tysięcy pikseli, no i tak się stało. I to jest bardzo dobre narzędzie właśnie do takiego testowania. Oprócz takich rzeczy, co Wam teraz poka- pokazałem, to jeszcze jest dużo, dużo innych ciekawszych, bo tutaj po rozwinięciu na to, tak jak Wam pokazywałem wcześniej, jest Lighthouse, ale to narzędzie jest zbudowane z wielu innych takich ciekawych, czyli możemy sobie wejść na przykład konsola, to Was nie dotyczy, tutaj jest podgląd języka JavaScript, jeżeli by były jakieś błędy, albo jeżeli ja bym chciał tutaj sobie coś pokazać, ale macie coś takiego jak źródła. I źródła to tak naprawdę są właśnie te wszystkie pliki, z których zbudowana jest ta moja strona. Mogę sobie wejść w każdy taki plik, zobaczyć, z czego on się składa i tak dalej. I tutaj bym nawiązał właśnie do języka P H P. Nie będziecie mieli tutaj dostępu do języka P H P, bo mówiłem, że on jest wykonywany po stronie serwera i wy do niego nie będziecie mieli wglądu, ale do plików H T M L, C S S, JavaScriptu jak najbardziej tak. Na przykład wszystkie zdjęcia, które były na tej stronie, o, po kolei jedźmy. Tu są wszystkie zdjęcia, macie do nich dostęp, możecie je nawet stąd pościągać, jak chcecie, także to wszystko jest jawne, czyli cały kod H T M L, C S S, JavaScript, zdjęcia i tak dalej, to jest jawne i każdy może w to wejść. Także żeby, żeby tutaj też nie przesadzać, nie podawać jakichś, no, no nie, nie uchronicie za bardzo kodu H T M L przed skopiowaniem przed kimś. Możliwe jest coś takiego jak na przykład mimifikacja kodu albo jego takie bardzo duże zniekształcenie, żeby trudno było odczytać, ale te procesy można cofnąć. Natomiast jeżeli chcecie mieć rzeczywiście pewność, że żeby żaden kod nie był widoczny, ten, na którym Wam zależy, to musicie aplikację pisać po stronie serwera, tak jak WordPress w języku P H P albo w języku JavaScript, ale po stronie serwera, czyli w tym środowisku Node kropka J S. No i tutaj dalej jeszcze macie inne rzeczy, bo można sobie sprawdzać właśnie, jaki czas zajęło ściągnięcie, określo-, załadowanie określonego pliku. To jest właśnie to, co Wam potem Pokazuje Lighthouse, że na przykład zdjęcie jest za duże, bo ono tyle czasu zajęło i tak dalej. No to tutaj mogę sobie zobaczyć, że na przykład załadowanie jakiegoś pliku, dajmy na to header C S S, no zajęło mi tyle, jaki był adres I P, jaka była metoda żądania pobrania tego pliku, że, bo możemy mieć get albo post. No i potem co jest? Jeszcze tutaj wydajność, tylko że ją sobie trzeba odpalić komendą specjalną, no i on tutaj Wam zrobi test właśnie wydajności i tak dalej. Także tego jest dosyć sporo, no ale pokazuje, że takie coś istnieje i myślę, że Was będą interesować tylko właśnie ta zakładka elementy, gdzie mamy H T M L i style C S S dla konkretnych elementów na stronie. Potem źródła, bo możecie sobie na przykład podejrzeć strukturę waszych katalogów, ale w WordPressie no nie będzie to takie hop, ale z drugiej strony style C S S tam zobaczycie, bo one, one będą przesłane do przeglądarki. No i potem sieć, można sobie podejrzeć, y, jakie czasy są ładowania poszczególnych plików. I jeżeli na przykład ten Lighthouse Wam wypluje, że jakiś plik jest duży, no to możecie go sobie tutaj zlokalizować, zobaczyć, jaką ma objętość i czy ewentualnie właśnie nad nim nie popracować, żeby coś z niego pousuwać, nie? No i tu jest jeszcze szereg innych informacji, ale to już jest bardziej zaawansowane, to tego nie chcę mówić. Najważniejsze było to, to ta responsywność, to, że Google działa na mobile first, że to jest najważniejsze w pozycjonowaniu, że tworzymy y, strony głównie w oparciu właśnie o urządzenia mobilne, bo to przeważa na rynku, większość użytkowników korzysta z internetu, znaczy z, z wyświetlania stron internetowych na urządzeniach mobilnych, bo tam jest, nie pamiętam dokładnie statystyki, Maciek to na pewno albo powie, albo powiedział. No i myślę, że to na tyle. Potem, tak jak mówiłem, zrobię jeszcze ten ostatni moduł związany z samym WordPressem, ale WordPressa też będziecie mogli sobie właśnie tutaj sprawdzać, każdą waszą stronę, bo przykładem ta strona, co ja nie pamiętam nawet, czy, czy już ją opublikowaliśmy, chyba tak. Już Wam wyświetlę. O, proszę, jest. To jest ta strona, co robiłem na zajęciach, to jest zrobiona na WordPressie. No i tutaj mogę dokładnie to samo zrobić, czyli podejrzeć ją sobie, jak ona będzie wyglądała na komórkach. Wybierzmy iPhone'a S E, no i macie. Na urządzeniu mobilnym ona będzie się prezentowała tak. No i zauważcie, nie robiąc nic na urządzenia mobilne, ona już przez WordPressa jest na nie jakby przystosowana. I nie macie tutaj żadnego błędu. Jeżeli będzie zrobiony test na przykład Lighthouse'a czy coś takiego, albo sobie w Search Console, ale to Wam też potem pokażę, zrobicie test, czy na urządzenia mobilne ta strona jest przystępna, to Wam wyjdzie, że jest w miarę ok. Także już macie dużo roboty zrobionej, bo ja to muszę sam robić w kodzie, Wy tego jakby robić nie musicie. Możemy też, bo jest to strona, na której praktycznie w ogóle nic nie ma, wykonać sobie właśnie ten test Lighthouse. Co będzie, jeżeli jest to strona świeżutka, bez niczego i jak nam wyjdzie na przykład na urządzenia stacjonarne taki test, który wcześniej Wam pokazywałem dla stron, które no już jednak są rozbudowane i troszkę dłużej, dłużej tam są na rynku, nie?
No i zobaczcie, jeżeli WordPress jest w miarę czysty, bo praktycznie nie ma tam żadnej wtyczki, to nie wyszło wcale to tak źle, bo mamy wydajność tyle, sprawdzone metody jesteście w stanie ogarnąć, bo tutaj są obrazy do poprawy i tak dalej, więc do stówy się da dobić. Co dalej? Na S E O nie możemy patrzeć, bo nic nie robiliśmy tam z S E O, to wiadomo, że on pokaże słaby wynik, no ale wydajność, nie wiem, czy by się tu udało wejść wyżej, bo to już zależy od innych rzeczy, ale te ułatwienia dostępu na pewno. Kolory tła i pierwszego planu mają współczynnik kontrastu, pokazuje, który element tekstu, to na pewno będzie ten, jak znam życie. Pewnie chodzi o ten i nawet macie, że jak ja najechałem na to tutaj, to wyświetlił mi się kontrast razem z wykrzyknikiem. Mam podane accessibility, jest kontrast dwa przecinek trzydzieści siedem wykrzyknik. I jeżeli ja bym to zmienił i, i zrobił inny kolor tego fontu na taki jak trzeba i ten kontrast będzie już ok, to to się poprawi. No i tutaj mogę sobie to zasymulować, czyli na przykład zmienię to na taki, no i mogę wykonać jeszcze raz Lighthouse'a, ale e, może być tak, że on mi znowu przeładuje stronę i wtedy się nie wykona. No niemniej jednak możecie to w ten sposób sprawdzać i sobie tutaj zasymulować, jaki by był ten kolor, no i potem ten kolor stąd skopiować i wkleić w WordPressie. Dobra, myślę, że to by było na tyle na razie. Do usłyszenia.